Cześć, tu Zorza, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Stardew Valley, gdzie prowadzimy serię 100 dni na naszej farmie. Zaczynamy od takiego spokojnego sprawdzenia pogody w naszym telewizorku. Przewidujemy, że będzie jutro słoneczny dzień, ale jak widać i raczej słychać, to na dworzu pada deszcz, więc nie musimy dzisiaj nawadniać naszych roślinek. Mamy 90 złotych monetek. Naszym zadaniem jest zebranie tej roślinki, którą dostaliśmy w prezencie oraz zapoznanie wszystkich mieszkańców miasta, wsi Stardew Valley. Przejdźmy się, zobaczymy, co nas tam czeka. Może zrobimy jakieś zadanko, okaże się po drodze. Oczywiście sklep Piera, mamy Wednesday, czyli środę i chyba jak co środę on jest zamknięty, o ile dobrze pamiętam. Tak, on jest zamknięty co środę, jego dopiero można otworzyć po realizacji zadań związanych z Community Center. Sprawdźmy, jakie mamy zadania. Niestety nikt tutaj się do nas nie zwrócił, więc mamy tak naprawdę troszeczkę czas wolny. Może udamy się na małe łowienie w takim razie. O, tutaj coś może znajdziemy. Kolejna książka znaleziona. Nasze zapasy w księgarni zostały powiększone. No ale myślę, że możemy spędzić sobie ten dzień na łowieniu ryb. Żeby łowić ryby w Stardew Valley wystarczy zarzucić wędkę, poczekać, aż spławik tutaj nam się zaświeci i wyda sygnał dźwiękowy, kliknąć szybciutko i należy po prostu utrzymać tą rybkę w tym zielonym paseczku. A żeby to zrobić, no po prostu trzeba dużo klikać cierpliwie, bo jak się zrobi to jakby za mocno, to niestety ta rybka nam ucieka, jak za słabo to to samo, więc no trzeba jakąś znaleźć równowagę. Pierwszą rybkę mamy. Ważne jest też miejsce, pora, czas. Tutaj spotkaliśmy naszego Williego. Połowimy obok niego. Tam, tam, tam.
O, widzicie, kliknęłam, to jest trochę głupie, kliknęłam na powiększenie sobie obrazu, przybliżenie, ale niestety no tutaj jakby spowodowało to wyrwanie nam tego spławika. No tu nam rybka trochę opadła na dno, więc mieliśmy trochę łatwiejsze zadanie. No fajnie, fajnie. No deszcz ma to do siebie, że pozwala nam na odpoczynek od ciągłych upraw. Chociaż no zależy, co kto lubi. Niektórzy nie lubią łowienia ryb. Dla mnie po prostu zawsze ta mechanika łowienia ryb jest inna w każdej grze. Do niektórych trzeba naprawdę masę cierpliwości. Tu no różnie bywa, zależy jaką rybę łowisz. Najgorsze chyba jest to, że czasem po prostu trzeba przeczekać cały rok, żeby móc złowić jakąś tam rybkę. Albo żeby przeminęła dana pora roku. No wszystko ma swoje plusy i minusy i zależy, co kto lubi. Ej, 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 nie uciekaj. Na początku ten zielony znacznik naszej wędki jest naprawdę mały, więc on dopiero później się jakby powiększa, jak będziemy zdobywać kolejne poziomy w zakresie tej specjalizacji dotyczącej łowienia ryb. No mam nadzieję, że nastąpi to jakoś w miarę sprawnie, w miarę szybko. Musimy się jakoś dorobić, żeby tutaj zainwestować, szybko upiększyć naszą farmę. O, tutaj mamy kolejną rybkę. Dobrze jest zostawić sobie tam po jednej rybce z każdego rodzaju, bo one później jakby są potrzebne w tym muzeum. O, patrzcie, udało nam się wyłowić żelkę. To trafia się rzadko. Zostawimy ją sobie. O, no i śmieci. Spróbujemy ostatni raz i udamy się na naszą farmę. Tak. Złowiliśmy jakieś wodorosty, śmieci, rybki i żelkę. No niestety na więcej już nie mamy miejsca, żeby zebrać te muszelki z plaży. No ale trudno, jakoś sobie z tym poradzimy. Idziemy odnieść.
Tup, tup, tup. Tup, tup, tup to chyba będzie moje powiedzonko. No dobra, no cóż, śmieci po prostu wyrzucimy. A oprócz tego, no, dwie takie rybki, a resztę zostawimy, bo nie wiem, czy nie będzie nam to potrzebne właśnie, tak jak mówiłam, do wykonania tego bundle boxa. Później pokażę Wam, o co mi chodzi z tym bundle boxem, jak tylko się on uruchomi. Niestety na ten moment on nie jest uruchomiony, a po prostu trzeba będzie sobie pójść do muzeum i odkładać, znaczy do muzeum, do tego budynku jakby starego, zniszczonego i tam odkładać takie itemki z różnych kolekcji, żeby zapełnić i odnowić ten budynek. Tam są takie stworki, które w zamian właśnie za te itemki sobie naprawiają. Na ten moment właśnie ten budynek jest zamknięty. Powiem szczerze, nawet nie wiem, co to było. Czy to była jakaś stara szkoła, czy to po prostu jakiś budynek taki, jakiś dom kultury, nie wiem. Aczkolwiek no wymaga na pewno odnowienia. No dobra, skoro mamy jeszcze trochę sił, zajmiemy się porządkowaniem naszej farmy. Zrobimy to z pożytkiem. Musimy też pamiętać, że no tutaj dosyć długo rosną drzewka, więc trzeba jakby robić to z rozsądkiem, żeby nie zniszczyć drzew, które gdzieś tam nam się podobają, tak? Więc na spokojnie, powolutku, z pomysłem na to wszystko. Chociaż przyznam szczerze, że sama nie wiem, jak ma ta farma wyglądać. Może Wy macie jakiś pomysł, co? Może chcielibyście urządzić tą farmę w jakimś konkretnym klimacie? Jestem otwarta na pomysły. Piszcie w komentarzach. Może, nie wiem, jakiś taki klimat westernu. Może tylko świąteczny na przykład. Albo nie wiem, no jakiś taki tylko drewniany. Tylko kamienny. Może w jakiejś właśnie stylistyce. No teraz powiem szczerze, Stardew oferuje dużo możliwości do po prostu realizacji. My gramy w wersję, która nie zawiera żadnych modów. To jest gra podstawowa. Nie wiem, czy lubię, powiem szczerze, jakieś tam ulepszenia fanowskie i specjalizacje. Dla mnie to taka trochę treść, która została stworzona przez kogoś i nie wiem, czy jest do końca naruszalna, że tak powiem.
No ale co kto woli, tak? Dobra, to sobie sprzedamy. Nasionko jakieś znaleźliśmy, to sobie je posadzimy. Tu jakieś kolejne rzeczy sprzedajemy, sprzedajemy. A jeszcze jak zabraknie nam sił, to pójdziemy na spacer. Może znajdziemy po drodze jakieś itemki, jakieś kwiatuszki, które moglibyśmy sprzedać. To wtedy po prostu więcej zaoszczędzimy, więcej zainwestujemy. Tak się zastanawiam, czy znacie jakieś gry, które są właśnie w klimacie takim pixelartowym, które są trochę jak Stardew Valley? No mi na myśl przychodzi tylko Fields of Mistria, Terraria, chociaż przyznam, że w Terrarię jeszcze nie grałam. Jakoś nie wiem, nie mogę się przekonać, ale kto wie, nie mówię nie. Nie wiem, też, no ale to może już nie z takich pixelartowych, chodzi mi po głowie Coral Island. Całkiem spoko egzemplarz. No i nie wiem, może chcielibyście coś zobaczyć. Też czekam na Wasze propozycje. Może coś warto, żebym po prostu ja coś poznała, czego jeszcze nie znam. Spróbujemy się zakumplować z Linusem. Linus to nasz ziomek, więc damy mu prezencik. Niech ma. On lubi takie rzeczy, takie naturalne. Na pewno będzie doceniał każdy taki prezent. Więc no, korzystajmy z tego, że cokolwiek znajdziemy, w sumie to jemu się to podoba. Tak, warto jest w ogóle rozwijać relacje z mieszkańcami Stardew Valley, ponieważ one jakby odblokowują różne możliwości. Jakieś itemki, jakieś umiejętności, no różnie tam bywa. Także na pewno tutaj jakąś znajomość będziemy mieli, głębszą relację. O, to jest mój ulubieniec Sebastian. Czekaj, Sebastian. Umówmy się na randkę. Och, to jest mój ulubieniec. Zawsze potem zostaje, mieszka u mnie w domu i jest moim mężem. Nie wiem, jak to u Was wygląda, ale no u mnie typowo Sebastian to jest numer 1. Tym bardziej, że później on daje mi kawkę co rano praktycznie, albo jak nie, to podlewa mi roślinki i dba o mój ogródek.
Więc troszeczkę mnie wyręcza. Ale może teraz warto by spróbować czegoś innego. Sprawdzimy też może śmietniki. Nie wiem, czy wiecie, ale śmietniki można przeszukiwać w Stardew Valley. Czasami warto, bo można w nich odnaleźć jakieś ciekawe rzeczy. Mam na myśli coś do jedzenia. Ja wiem, tak, brzmi to strasznie, coś do jedzenia w koszu na śmieci. Albo też takie rzeczy, wiecie, niespotykane, które po prostu mają jakąś szansę na to, że po prostu wypadną z tego kosza. No dzisiaj byliśmy pechowi, jakby no nie trafiliśmy na nic. Ale jeszcze zrobimy tutaj małą rundkę. Tu mamy jeszcze dwa kosze. O, śmieci po prostu i nic więcej, więc no pech. Nie mieliśmy aż tyle szczęścia. Nie widzę też po drodze żadnych miejsc, które moglibyśmy coś tam wykopać. Jeszcze pójdziemy tutaj. Jest 8:50. Mamy jeszcze chwilę czasu. O, znaleźliśmy kolejną roślinkę. I zobaczcie, tutaj znaleźliśmy wiosenną cebulkę. Często ona tutaj rośnie. Zbieram ją sobie, bo fajnie ją później sprzedać. Może uda nam się dzięki temu jakiś poziom wbić. Zobaczcie, tu jest jej znacznie więcej. Kurczę, ale się obłowimy. Fajnie, naprawdę fajnie. No dobra, myślę, że powoli możemy robić już kółko w kierunku naszej farmy. Sprzedać to, co mamy i rozpocząć kolejny dzień. Będę starała się tak mniej więcej po 2 dni rozgrywać w jednym odcinku, żeby to coś się ciekawego działo. Przecież jakbyśmy to robili po jednym, to nie wiem, kiedy byśmy skończyli. Ale kto wie, no może na 100 odcinkach, znaczy na 100 dniach się nie skończy. Może tak nam się to spodoba, że będzie trwało to dłużej. Może doprowadzimy do jakiejś perfekcji. Dobra, musimy się zbierać już do domu, w kierunku domu, bo inaczej zastanie nas noc. A tego nie chcemy.
Nie no, po prostu przejścia tutaj. Coś strasznego. Muszę ewidentnie zrobić tutaj porządek. Bo któregoś dnia, jak mnie tutaj zablokuje, to nie przejdę. Dobra, sprawdźmy, co mi się z tego przyda, co mam. To mogę sprzedać. No ten jeszcze jeden sobie zostawię. No, niech będzie to też. Te nie będą mi potrzebne z tego, co pamiętam, więc to sobie sprzedamy te cebulki. Dobra. Odsprzedane. Idziemy spać i zaczniemy kolejny dzień. Podsumowanie. No z tych naszych zbiorów 410 zł monet, 200 ze śmieci. Tak, 200 ze śmieci. Z ryby 200. Te śmieci nie były nic warte. W ogóle nie opłacało się ich nawet wrzucać tutaj i tachać. Z żołędzia mamy 80 zł monet, razem 690. No coś tam kupimy za to, na pewno jakieś nasionka. Ale nie jest to jakaś szałowa kwota. Mamy dzień czwarty. Rozpoczynamy dzisiaj, miało być słonecznie. Sprawdzimy, jak wygląda jakieś zapowiedzi. Ale nic ciekawego. Tutaj no, nasze szczęście jest takie sobie, ale pogoda na jutro będzie też słoneczna. Więc o nie, sio! Widzieliście to? No prawie wydziubała nasze tutaj uprawy. No nie może tak być. Słuchajcie, muszę się nauczyć robić stracha na wróble. A w ogóle czy ja umiem? Nie. No właśnie. Coś tu mi się nie podoba. Dobra, podlejemy szybciutko. Niech sobie rosną te nasze roślinki. Dużo to naszych sił wykorzysta. Tak, ta wiosenna muzyczka od razu wprowadza mnie w taki klimacik. Dobrze, że już idzie wiosna. Sprawdźmy, bo tu jakiś list do nas przyszedł. Cóż, no reklama powiększenia plecaka. No wszystko fajnie, tylko myślę, że jeszcze mnie na to nie stać. Więc no sorry, ale nie tym razem. Tu mamy jakąś kolejną roślinkę. Od razu ją wrzucimy tutaj, no bo miejsca mamy tyle co nic w plecaku obecnie.
Sprawdzimy. O, chyba będzie jakieś zadanie na tablicy. Tak. O. No, co prawda chcą 10, jakby, nie wiem jak to powiedzieć, odłamków żelaza, ale jest problem, bo my jeszcze nie mamy wejścia do kopalni, więc no to jest trochę słabe. No cóż, nic na to nie poradzimy. Sprawdzimy śmietniczki przy okazji, skoro jeszcze czekamy na otwarcie sklepu, bo sklep będzie otwarty dopiero od 9:00. Także mamy jeszcze chwilkę. To jest nasz jeden ziomalek. Z nim też można się ochajtać, ale chyba nie. Jojo kola. Może on lubi jojo kolę. Dam mu jojo kolę. O nie. Wiecie co? Ja mu podarek, a on mi takie tutaj teksty, że ja mu jakieś śmieci daję. Powiem szczerze, że bardzo niemiłe z jego strony. Tym bardziej, że no ten prezent to nie był jakiś zły. Dobra, akurat przy okazji sobie tam zagadaliśmy z paroma osobami, z Aleksem, z Penny. Tak jak mówiłam, warto rozwijać te relacje, bo one coś tam nam przyniosą. Dobra, sklep jest otwarty, godzina 9. Sprawdźmy ten plecak. Plecak kosztuje 2000 złotych monetek. No, bez szans, mamy 780. Sprawdźmy, co możemy za to kupić. Spróbujmy zasadzić ze wszystkiego po trochu, czyli jedną jakąś fasolkę, jednego kalafiorka. Oprócz tego no jakieś tutaj coś, jakiś ogórek chyba i jakiś kwiatuszek. Zostało nam 540. Te będą 4 dni rosły. Wiecie co, ja wezmę dwa kalafiory. Bo jak mi jeden wrona wydziubie. Ten 7 dni rośnie. Ten 6. Nie wiem, co się bardziej opłaca, powiem szczerze. Chyba ziemniaki, bo one zawsze mają szansę na podwójny zbiór, więc no na razie dobra, inwestujmy wszystko. Tyle, ile wlezie. No, dużo nie zainwestowaliśmy, 10 złotych monet nam zostanie. No ale cóż. Taki jest żywot biedaka farmera. Powiększmy naszą farmę, może coś się dorobimy dzięki temu szybciej. I jakoś to tutaj będzie.
Jakaś glina przy okazji się znalazła. Przyda się, pewnie, że tak. Ziemniaczki posadzone. Tutaj posadzimy kwiatuszka. Tu tego, tego. Kurde, tu może jeden kalafior i tu może drugi kalafior. Sama nie wiem. Dobra, niech tak będzie. Mam nadzieję, że go nic nie wydziubie. Bo jak wydziubie, to zbiednieje już zupełnie. Trzeba będzie chyba napełnić konopkę. O, tak. Dobra, fajnie by było, jakbym się nauczyła jeszcze jakiegoś tam ciachania. Mam na myśli jakiś tutaj przepis na... Jak to powiedzieć? Na jakieś ognisko? Nie. Na straszaka. O Jezu, jak to się nazywa? Na stracha na wróble. Dokładnie tak. No nic. No dobra, ciachajmy jeszcze trochę. Może w międzyczasie zrobimy jakąś drugą skrzynkę. Na jakieś nasionka. O, tu widzę, że jak się pojawia nam taki komunikat, to znaczy, że wbiliśmy jakiś poziom. Mam nadzieję, że jakiś sensowny. Muszę Wam powiedzieć jeszcze, że mój sąsiad robi remont. Więc no czasem chcę czy nie chcę, musiałabym powtarzać odcinek 1500 razy, po prostu się to nagra. Chociaż mam nadzieję, że nie. No ale no cóż, na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. Oby jakoś to po prostu przeszło, przeminęło. Bezboleśnie, że tak powiem. O! Rachciach, dawaj. No zaraz braknie nam sił. Okej, dobra, myślę, że starczy. Dobra. Sprzedamy sobie może te... O! Te nasionka, jakieś tam inne rzeczy. Zbierzemy tą trawkę, bo ona jest czasem potrzebna. I po prostu wrócimy sobie do naszego spacerku. Czekajcie, to tutaj miałam zostawić rzeczy.
No niestety nie mamy na więcej sił. Tutaj jest też taka jaskinka. Jaskinka, Boże. Jaskinia, w której będziemy mieli możliwość wyboru, co chcemy hodować. I to będą albo nietoperze, o ile dobrze pamiętam, albo grzyby. No zależy, co kto woli, tak? Dla mnie nietoperze zawsze można spotkać w jaskini, tak? Podczas eksploracji kopalni. Natomiast grzyby, no czasem jest ciężko, a regularnie się one odnawiają, więc można gdzieś tam je sobie później wykorzystać do jakichś różnych miksturek, czy do jakichś tam innych craftingów. Czyli zagadajmy sobie z Linusem. Niestety tutaj dalej kopalnia jest zamknięta. Ja sobie spaceruję, żeby sprawdzić, czy nie znajdziemy jakiejś rzeczy przy okazji, żeby je odsprzedać. No ten początek, muszę Wam powiedzieć, że jest po prostu najbardziej taki toporny, bo po prostu trzeba go przeżyć. Trzeba po prostu zainwestować, zacisnąć zęby i jakoś zrobić. Pogadaj sobie z burmistrzem. Siema. Mogliby już mi odblokować też ten budynek z City tym bundlami, tak? O, ten NPC się nazywa Caroline i ona ma też, uczy nas jakby uprawiać herbatę. Więc to jest całkiem opłacalna sprawa. Później można ją uprawiać sobie nawet w doniczce w domu. Więc całkiem polecam. Więc fajnie jest się z nią zakumplować, bo im się szybciej zakumplujemy, tym ona jakby szybciej pokaże nam, jak po prostu tą herbatkę uprawiać. No tu niestety jakby no nic się nie dzieje, nikt nie chce mnie poznać. No słabo, słabo. Sprawdźmy, czy wieża jest już otwarta. Nie. Czyli dalej no nie możemy nikogo poznać. Jakby żeby zakończyć tą serię poznań mieszkańców. No ale trudno. No dobra, chyba nic nam nie zostaje innego, bo niestety nie potrafię nic znaleźć, jak po prostu zakończyć ten dzień, tak? No na tyle, ile mogliśmy. O, zbierzemy tą cebulę. Dobrze, że cebula szybko rośnie.
Zbierzemy cebulę i po prostu udamy się na spoczynek, żeby odnowić tą sobie staminę i rozpocząć później kolejny dzień. I no tak jak mówiłam, jeżeli macie jakieś pomysły na formę, w jakiej chcecie, żeby ta farma była prowadzona, to piszcie śmiało. Spróbujemy coś wdrożyć. Na tyle, ile oczywiście pozwala nam gra. Może coś będzie super ciekawego, coś, czego jeszcze nie widziałam, coś, czego nikt inny nie stosował. No to bardzo chętnie, czemu nie? Dobra, idziemy się sprzedać. Przy okazji zebraliśmy jeszcze jakieś materiały po drodze, które sobie leżały. Dobra, odsprzedajemy i idziemy spać. Także dzięki Wam za ten odcinek i zapraszam Was na kolejną serię ze Stardew Valley. Pa!